Witam serdecznie, Paulina Haba, zapraszam na serwis informacyjny Regio News w Telewizji Wzgórz Trzebnickich. Przez ostatnie dwa tygodnie oborniccy szczypiorniści zapewnili kibicom wiele sportowych emocji. Odnieśli dwa zwycięstwa pod rząd. dwudziestego dziewiątego lutego, wygrywając z drużyną M K S Real Astroma Leszno
Wygraliśmy mecz dzisiaj trzema bramkami z drużyną z Leszna. Jest to dla nas wielkie szczęście, wiele na to czasu czekaliśmy. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Ostatnie spotkanie też wygraliśmy z drużyną z Leszna. Widać, że ta drużyna nam leży. Wielu zawodników do drużyny Leszna po kontuzjach wróciło, ale nie dało im to upragnionego zwycięstwa, gdyż też walczą o utrzymanie. Ja jako chłopak z Leszna jestem bardzo szczęśliwy, że udało nam się wygrać.
oraz siódmego marca z Olimpią Medex Piekary Śląskie dwadzieścia sześć do dwudziestu ośmiu.
Tak jak powiedziałem tydzień temu, jedna jaskółka wiosny nie czyni. Mamy pewną serię, bo wygraliśmy drugi mecz z rzędu. Bardzo się z tego oczywiście cieszymy. Chcieliśmy dzisiaj wygrać bardzo, ale to bardzo z dwóch powodów. Po pierwsze, chcieliśmy się zrehabilitować za pierwszy mecz w Obornikach Śląskich, gdzie można powiedzieć we frajerski sposób przegraliśmy wygrany mecz. A druga sprawa to nasz kolega pa- pa- Patryk, który uległ ciężkiemu wypadkowi wczoraj i bardzo chcieliśmy wygrać dla niego, zrobić mu niespodziankę i nam się to udało. No szkoda tej końcówki, wygrywamy siedmioma bramkami i zamiast spokojnie, tak jak tydzień temu z Lesznem, dowieść te pięć cztery bramki, to niestety kończy się dwoma, ale nie ma co mówić, cieszymy się bardzo i za tydzień walczymy dalej.
Związek Piłki Ręcznej wydał decyzję o prowadzeniu rozgrywek piłki ręcznej bez udziału publiczności, która obowiązuje do odwołania. Mecz piłki ręcznej czternastego marca w Obornikach Śląskich będzie transmitowany przez Telewizję Wzgórz Trzebnickich. Zapraszamy. dwudziestego dziewiątego lutego w Środzie Wielkopolskiej odbył się szesnasty Dragon Cup. Do zawodów zgłosiło się trzysta pięćdziesiąt osiem zawodników z trzydziestu czterech klubów karate. Dolnośląski Klub Karate Jinkao Kansei z Wiszni Małej wywalczył w sumie siedem medali, jeden złoty i sześć brązowych, między innymi w konkurencjach kata drużynowe, kata indywidualne czy kumite indywidualne. drugiego marca w Żmigrodzie odbyła się uroczysta gala, podczas której wręczono stypendia starosty powiatu trzebnickiego dla uczniów powiatowych placówek szkolnych. drugiego marca w Trzebnicy odbyły się uroczyste obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Uroczystość odbyła się przy rondzie imienia Żołnierzy Wyklętych, gdzie wspólnie odśpiewano hymn Polski.
Dzisiaj obchodziliśmy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. To była kolejna nasza gminna edycja.
Tak jak wcześniej powiedziałem, że nie chciałbym, żebyśmy dzielili wyklętych na tych dobrych i na złych. Żebyśmy zrozumieli ich złożoność wyborów. Nie mam wątpliwości, że walczyli o słuszną sprawę. Dlatego gmina Trzebnica bardzo kultywuje i dba o tradycję osobom, którą zawdzięczamy wolną i suwerenną ojczyznę. Mamy pomnik dzisiaj, tutaj stoimy przed pomnikiem Żołnierzy Wyklętych, rondo Żołnierzy Wyklętych. W zeszłym roku odsłoniliśmy pomnik wolności. Chciałem zaprosić bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców gminy Trzebnica, powiatu trzebnickiego na wystawę okolicznościową nawiązującą do Narodowego Dnia Żołnierzy Wyklętych na deptaku w Trzebnicy, którą wspólnie zorganizowaliśmy z Instytutem Pamięci Narodowej i ze Szkołą Podstawową numer jeden w Trzebnicy.
trzeciego marca w Szkole Podstawowej imienia Małego Księcia w Wiszni Małej odbył się piąty powiatowy konkurs recytatorski dla klas czwartych pod tytułem Wszystko jest poezją. W Wiszni Małej rywalizowało jedenaście najlepszych uczniów czterech gmin powiatu trzebnickiego. Pierwsze miejsce zajął Maciej Cerakowski ze Szkoły Podstawowej w Pęgowie. W gminie Trzebnica powstanie nowy dwuipółkilometrowy odcinek drogi, który połączy miejscowość Cerekwica i Masłów. Koszt inwestycji wyniesie około dwa i pół miliona złotych. W Trzebnicy w dniach szóstego, siódmego, ósmego marca odbyły się Mistrzostwa Polski Juniorów w judo. Na zawody przybyło około trzystu zawodników stu klubów z całej Polski.
Dowiedziałem się od przyjaciela, organizatora Mistrzostw Polski Juniorów w judo, że w Kątach Wrocławskich nie mogą się odbyć z różnych względów we środę. No i zaczęliśmy szukać sali i pani tutaj starosta Małgosia Matusiak przede wszystkim pomogła i pani dyrektor a, tą salę wynająć na zawody, no i przemeblowaliśmy wszystko i odbywa się. Tym bardziej, że były wydrukowane już dyplomy, medale, plakaty, wszystko, ale musiało to ulec zmianie.
A najważniejsze wygrać wagę albo zdobyć medal przynajmniej. Tak? Większość zawodniczek z czołówki Polski jest, więc myślę, że będzie ciekawy turniej. Ogólnie zasady w judo są takie, że należy rzucić przeciwnika na plecy. Można również zwyciężyć walkę w parterze poprzez trzymanie skuteczne przez dwadzieścia sekund, e, dźwignię lub duszenie, gdzie zawodnik poddaje się w walce.
W piątek szóstego marca w Gminnym Ośrodku Kultury w Zawoni odbyło się wielkie świętowanie Dnia Kobiet. Z tej okazji wszystkie panie spędziły ten dzień na sportowo, tańcząc zumbę, ćwicząc fitness czy jogę. W tym dniu specjaliści od urody, pielęgnacji i żywienia udzielali darmowych porad i konsultacji. siódmego marca w świetlicy w Piotrkowiczkach odbył się Dzień Kobiet w stylu Las Vegas. Świetlica przeobraziła się w kasyno, a każda z nich mogła spróbować swoich sił. Podczas wieczoru wszystkie panie otrzymały symboliczną różę oraz życzenia od wójta gminy Wisznia Mała.
Przy tej okazji, z tej okazji chciałbym życzyć dużo uśmiechu, radości, pewności siebie, no i zdrowia, które niech im zawsze towarzyszy. Dbajmy o nie, wspierajmy, są najważniejsze przecież w naszym życiu.
siódmego marca odbyła się uroczystość z racji trzydziestolecia samorządu terytorialnego.
Dokładnie trzydzieści lat temu uchwalono ustawę o samorządzie gminnym, tak jak uważali jej współtwórcy, najbardziej udaną reformę. Ale co podkreślali? Właśnie autonomię społeczności lokalnych. Tą cechę, która nas różni. Dwa i pół tysiąca gmin w Polsce, które powstało, które funkcjonuje dzisiaj, ma swoją odrębną autonomię, swoje własne cechy lokalne, kulturalne, środowiskowe.
W uroczystości udział wziął Paweł Hreniak, poseł na Sejm, radny Sejmiku Województwa Dolnośląskiego Damian Mrozek oraz przewodniczący Rady Powiatu Trzebnickiego Robert Adach. Wśród zgromadzonych gości znaleźli się wójtowie, przewodniczący Rady Gminy Zawonia, sekretarze, skarbnicy, radni oraz sołtysi, którzy sprawowali urząd na przełomie tych trzydziestu lat. dziewiątego marca w Starostwie Powiatowym w Trzebnicy odbyło się posiedzenie sztabu kryzysowego w związku z koronawirusem. Na chwilę obecną mamy dwadzieścia osób objętych kwarantanną w powiecie trzebnickim i nie ma potwierdzonych przypadków zarażenia koronawirusem.
Od tamtego tygodnia wstrzymaliśmy tak zwanych pacjentów ambulatoryjnych, tak zwanych z miasta. Wstrzymaliśmy wszelkie odwiedziny. Wprowadziliśmy procedurę dotyczącą pierwszego kontaktu pielęgniarek z pacjentami, którzy do nas będą przychodzili. Pomimo wszystko my musimy dalej pracować. Dodatkowo mamy zabezpieczone środki dezynfekujące. Są rozmieszczone te środki w, w, po salach chorych, w toaletach oraz na salach gimnastycznych, co jest bardzo ważne.
Decyzją wojewody dolnośląskiego od czwartego marca został wprowadzony zakaz odwiedzin we wszystkich szpitalach. Należy pamiętać, iż jeśli byłeś w ciągu ostatnich czternastu dniach, między innymi w Chinach, we Włoszech czy Korei Południowej, w przypadku zaobserwowania u siebie gorączki, kaszlu, duszności lub problemu z oddychaniem bezzwłocznie, telefonicznie powiadom stację sanitarno-epidemiologiczną, gdzie określony zostanie dalszy tryb postępowania medycznego. Dziękuję za uwagę, Paulina Haba. Do zobaczenia za tydzień.